To ja chciałam jeszcze zapytać y, o książkę. Skąd pomysł na napisanie książki?
Pomysł zrodził się, to znaczy właśnie, bo teraz bo oni nie znają mojej historii, książki nie czytali, więc oni nie za bardzo wiedzą. Moja żona, fantastyczna kobieta, ta lepsza część moje, moje, mojego życia, to jest, ona zawsze mówiła: Andrzej, no musisz napisać tą książkę, bo ludzie muszą się dowiedzieć o tym, że Bóg jest i działa w życiu człowieka. Ja generalnie byłem facetem, który nie wierzył w Boga, no, znaczy chyba wielu ludzi, już szukałem różnych rzeczy, miałem tam jakąś dziewczynę, która była bhaktinką, jeździła do tych wiosek Krishny, oni mnie nigdy nie wpuszczali, bo ja zawsze zapruty i kazali mi się oczyszczać, a ja wolałem kurka ćpać, więc tam... Ale Bhagavad Gita przeczytałem, miałem kolegę, który był buddystą, biegałem gdzieś tam z wahadełkami na seansy spirytystyczne. Poszukiwałem różnych, nie wiem, jakichś odpowiedzi, tak? Czy, czy, czy to gdzieś tam jeszcze coś się dzieje w tym wszechświecie poza tą śmiercią, czy rzeczywiście będę roślinką, bo ćpam heroinę i będę miał przesrane, albo jakimś robaczkiem i ktoś mnie kurka zeżre, nie? Więc y, szukałem, natomiast nie, jakby nie spodziewałem się, że dla mnie ocalenie przyjdzie ze strony, której nienawidziłem, ze strony Kościoła, bo ja generalnie Kościoła miałem wysrane na Kościół, nienawidziłem Batmanów, miałem złe doświadczenia z Kościołem. Do kościoła, do katedry Piotra i Pawła w Legnicy chodziłem tylko po to, żeby się, żeby ćpać tam herę, bo to było jedyne bezpieczne miejsce, gdzie pały nie wjeżdżały, więc to tam gdzieś tam siadałem w konfesjonale w imię Ojca, Syna i tam Herki Świętej, nie? A potem wychodząc z kościoła, taki joke, odlewałem się do średniowiecznej kropielnicy i miałem polewkę, jak kobiety wchodziły na adorację Najświętszego Sakramentu i się tam moczem świętego koguta żegnały. Ja miałem, ja, ja miałem, ja, ja miałem z tego jaja, nie? I jakby ostatnią rzeczą, którą bym pomyślał, że dla mnie ocalenie przyjdzie z kościoła, to jakby ostatnia rzecz, tak? Bo dla mnie Jezus kurka był, był trup, czy generalnie ta wiara to była jakaś ściema totalna, ale była taka kobieta, Marzena, która mnie jakby nie, dzisiaj wiem, że nie ma przypadków, tak? Ale wtedy myślałem, że ona mnie tam wkręciła w jakąś taką imprezkę, bo znaczy ona powiedziała, że jedziemy na imprezkę, okazało się, że to nie imprezka, tylko rekolekcje. Czyli jak był kiedyś festiwal w Jarocinie, to co się dzieje teraz na Woodstocku. Jest Woodstock, jest przystanek Jezus, jest ewangelizacja. To działo się kiedyś też w Jarocinie. Był Jarocin i była ewangelizacja. No i Marzena spotkała ludzi z jakiejś grupy ewangelizacyjnej, wymienili się kurka tam e, e, jakimiś adresami i oni potem przysłali jej zaproszenie na rekolekcję, czego ona mi nie powiedziała, bo ona mi powiedziała, że jedziemy na imprezę. Ja dopiero w pociągu już jak do Poznania jechaliśmy, dowiedziałem się, że to są rekolekcje, więc się tak wkurzyłem, zaprułem się tam w tym pociągu i chciałem rozpierdzielić imprezę nawiedzonym Jezuskom, ale skończyło się tak, że kiedy... Znaczy, Rock'n'rollowcy to wy tam trochę wiecie, o czym ja będę mówił, no ale często już dzisiaj i gęsto heroinowcy to jest, to są dinozaury, które już powyginęły. Jak nie umarli przez to, że ich hera wykończyła, to umarli dlatego, że ich AIDS wykończył, albo umarli dlatego, że ich wirus C wykończył, albo umarli dlatego, że generalnie taki to narkotyk, nie? Jak, no jak ja ćpałem, ja ćpałem piętnaście dwadzieścia mililitrów heroiny dziennie, nie? To już to jest, to, to jest dwadzieścia dawek śmiertelnych dla takiego człowieka dorosłego, który z tym narkotykiem nie miał styczności, nie? Ja musiałem ćpać, a jak nie ćpałem tyle, to się czułem źle, jak nie ćpałem w ogóle, no to objawy abstynencji, czyli przy ta, ale przy takich dawkach to objawy abstynencji są takie, tam poza tymi dreszczami, bólami mięśni, tam wątroba, trzustka, ale tam sraka, ale to jest taka sraka madafaka, nie? Bo to siedzisz, kurka, i woda z dupy ci leci, tutaj do michy żygasz, po sześciu godzinach takiej akcji już nie masz siły siedzieć, kurka, na tym sroczu i żygać do michy, więc idziesz w łóżko. Ja, ja już miałem parę takich akcji, że po prostu leżałem w łóżku, srając, żygając pod siebie, bo ja nie byłem w stanie zrobić kroku do kibla tam osiem, osiem metrów, nie? I był taki moment, kiedy mi ojciec, jak wlazł kiedyś do kibla, znaczy do mojego pokoju, bo się zorientował, że ja coś za długo nie wychodzę, to ja już z odwodnienia majaczyłem, traciłem przytomność, już w ogóle nie wiedziałem, co się po prostu dzieje, nie? Byłem cały zażygany i zasrany i, i tato mnie ubrał i zaniósł mnie na swoich plecach do szpitala, uratował mi życie, nie? No ja, ja, ja wiedziałem, co mi będzie, jak ja nie przyćpam kolejnej dawki heroiny tam na tych rekolekcjach, więc wymyśliłem sobie taki, taki plan, że wyłudzę od tych ludzi pieniądze i pojadę po działkę do Poznania. Ale jeszcze wcześniej byłem bardzo głęboko poruszony czymś takim, co się w kościele praktykuje, czyli świadectwami. Świadectwo dziewczyny, która była molestowana seksualnie przez swojego ojczyma i mnie to po prostu, kurka, rozwaliło to świadectwo, bo ona tam mówiła takie straszne rzeczy, a potem mówi, że ona tam gdzieś poznała Jezusa i dwa lata później była w stanie temu swojemu oprawcy wybaczyć i ona mu to powiedziała, facet dostał zawału serca, już w tej chwili nie pamiętam, czy umarł, czy nie umarł, natomiast jakby ten fakt, że ona wybaczyła facetowi coś takiego tylko dlatego, że tam jakiegoś Jezusa, którego ja nie wierzyłem, spotkała, to był... No, było to dla mnie takie bardzo poruszające doświadczenie i tylko dlatego jakby zostałem jeden dzień na tych rekolekcjach, żeby zobaczyć, czy oni tam ściemy nie walą te katole, nie? Bo ja sobie nawet wymyśliłem taki scenariusz w głowie, że te świadectwa to oni mają taki, tak, taką opcję, jak to się nazywa, w, w, no nieważne jak to się nazywa, ale że ksiądz daje tym ludziom takie scenariusze, oni się uczą na pamięć tak zwanych świadectw, potem przychodzą i mówią takie świadectwa, żeby takich oszołomów, rock'n'rollowców, pogubionych ludzi do sekty katolickiej werbować, nie? Ale był tam taki moment, kiedy ludzie oddawali życie Jezusowi. I to było takie nabożeństwo, oni tam podchodzili do Biblii i tam swoimi słowami: Panie Jezu, ja Tobie oddaję moje życie i tam i uznaję Ciebie za mojego Pana i Zbawiciela, i tam kobiety płakały, nie? Uuu, Jako kobiety, faceci twardzi jak kupa na mrozie, nie? A ja, a ja naprawdę byłem kurka dziad, bo ja dealowałem, ja napadałem, ja kradłem kurka, ja wyłudzałem pieniądze, ja z, robiłem straszne rzeczy w życiu. I jako dwudziestosześcioletni bandyta, degenerat nie byłem w stanie tego zrobić, chociaż gdzieś tam serce się wyrywało, nie? I siedziałem tam zwinięty w taki wembrionek na tej ławce i mówię, kurde Boże, jak Ty naprawdę jesteś, to ja się proszę o wiarę, bo ja totalna pucha, ja nie wierzę w nic. I, i kiedy zaczęły się objawy narkotykowego głodu i wiedziałem, że jakby już będę musiał stamtąd wyjeżdżać, ci ludzie zaproponowali mi modlitwę wstawienniczą przez nałożenie rąk. Taka modlitwa, która się praktykuje we wspólnotach charyzmatycznych. Zresztą to są oszołomy różne takie, wtedy mi się to wydawało, że to w ogóle jest dziwne, oni tam jakieś spoczęcia w duchu, modlitwa w językach, kurka, proroctwa, to w ogóle dla mnie był jakiś kosmos totalny. No i zaczęli się nade mną modlić. Ja po tej modlitwie miałem dostać kasę na tak zwany bilet, żeby wracać do domu. Ta modlitwa trwała pięć, sześć, może siedem minut, nie pamiętam, bo byłem w ciężkim szoku. Podczas modlitwy czułem niesamowite dreszcze, spociłem się strasznie i kiedy wstałem od tej modlitwy, okazało się, że nie odczuwałem żadnych objawów fizycznych głodu heroinowego. Zjadłem półtora, ciasta, półtora talerza ciasta drożdżowego z posypką ze śliwkami i zorientowałem się, że coś tu kuźwa nie gra. Bo ja przecież kurka nie byłem w stanie na zgięciu nic po prostu zjeść, nic wypić. A tutaj nie dość, że wyrąbałem półtora, kurde, wątroba mnie nie boli, sranie ustąpiło, żygać mi się nie chce i okazało się, że... I wtedy sobie wymyśliłem to tak. Kurde, te oszołomy nawiedzone Jezuski biegają, mówią, o Jezus cię kocha, Jezus cię uzdrawia, że ja uległem psychozie tłumu jakiejś, tak? Ale myślałem sobie, że jak mnie ta psychoza puści trzy tygodnie później, to ja się z turbo odrzutem, kurka, w kosmos polecę gdzieś tam z kiblem, nie? Potem sobie to tłumaczyłem, że jakaś niebiańska energia, kanał niebiańskiej energii się otworzył, on na mnie stąpił, bo ci ludzie taką miłość, taką aurę tworzyli i ta aura, ta miłość i otworzyła i ta niebiańska energia mnie uzdrowiła. Tłumaczyłem sobie to tym, że pewnie jakiś bioenergoterapeuta i tam tą energię i on mnie tam kurka nie... No ale tak, jeden, drugi, trzeci, piąty, dziesiąty dzień nie mija. W ogóle wyrzuciłem też fajki. Przestałem, ja paliłem pięćdziesiąt sztuk papierosów dziennie. Ja po prostu jarałem jak smok, heroinka lubi, zresztą tak, wódeczka lubi fajeczki, heroinka też lubi fajeczki, nie? I jarałem jak smok. I kurde mówię tak, fajek nie, nie palę, wódy mi się nie chce walić, kurka, hery to już w ogóle nie, nie muszę, tak? I wtedy zacząłem czytać taką książkę, którą dostałem w prezencie, jak wyjeżdżałem z tych rekolekcji, książkę Tardifa, takiego charyzmatyka, Jezus żyje, o modlitwie charyzmatycznej, modlitwie o uzdrowienie. Kiedy tam czytałem świadectwa ludzi, doszedłem do momentu takiego uzdrowienia faceta z raka i on tam opisywał ten swój moment uzdrowienia, że jak się Tardif modlił, to miał takie dreszcze i takie gorąco. I ja tak zacząłem to analizować, mówię, kuźwa, takie dreszcze, o, takie gorąco, ja pierdzie. I wtedy po raz pierwszy w życiu, kiedy to do mnie dotarło, co się wydarzyło, siedziałem tam w tym pokoju, w pokoju mojej siostry na foteliku i przez trzy godziny jak małe dziecko tam I byczałem, słuchajcie, to, ale to, to, to nie da się tego opowiedzieć, tak? Bo to jest doświadczenie takie duchowe, spotkania Boga realnego, żywego. I dlatego ta książka, bo ja po dwudziestu trzech latach, ja żyję z łaski Bożej. Ja przeżyłem w swoim życiu dziewięć zapaści ponarkotycznych. Ja dziewięć razy praktycznie powinienem umrzeć, trzy razy lądowałem na ojomie. Jeszcze do tego wszystkiego zaraziłem się wirusem C, jak się potem okazało, z, z którego też jakby zostałem uzdrowiony, żeby było śmieszniej, jak to niektórzy katole y, mówią, ostatnie namaszczenie. Mnie to zawsze wkurza, że katolicy mają taką wiedzę, że nie mają jej żadnej, bo to są sakramenty uzdrowienia. Ja zostałem podczas sakramentu y, namaszczenia chorych uzdrowiony z wirusa C w momencie, kiedy miałem pół wątroby martwej, a stan zapalny taki, że w każdej chwili miałem mieć marskość wątroby. dwanaście tomów akt. Sądziłem się z zusem, bo zabrali mi rentę. Miałem rentę, bo ja byłem trud. Sądziłem się z zusem. I ZUS, ale panie, z medycznego punktu widzenia pan jest zdrowy. My nie możemy panu dać renty. Koniec, nie? I, i pani lekarka, jak e, e, przyjechałem na kontrolę, bo tam badali H C V R N A, takie genetyczne badanie obecności wirusa we krwi. I ona, pani doktor nauk medycznych, specjalista chorób zakaźnych, adiunkt katedry Akademii Medycznej w Krakowie, baba taki łeb jak sklep, nie? I ona w tych papierach mówi, panie Sowa, panie Sowa, ja nie wiem, co ja mam, jak ja mam to panu powiedzieć? A ja mówię, no umrę? Bo ja po interferonie i rybawirynie miałem uszkodzone końcówki nerwowe w palcach, chodzić nie mogłem. Schudłem. Interferon wyrąbał mi system odpornościowy tak, że ja miałem ciał odpornościowych C D cztery sto cztery. Czyli normalny człowiek tam ma, nie wiem, no w moim wieku, takim jak ja mam, no to może tam dziewięćset, może tysiąc, nie? Ja miałem sto. Nasmarkałbyś na mnie, to ja bym umarł na zapalenie płuc dwa tygodnie później. Rany typu skórka, taka, to tam gdzieś tą skórkę, nie? Zadrzesz się, to mi się nie goiły przez dwa miesiące. Się sączyło, ropiało, kurka. Bo organizm nie miał po prostu odporności do tego, żeby się bronić, nie? No i on siedzi w tych papierach, mówi, panie Sowa, nie wiem, jak to panu powiedzieć. Umrę? No nie umrze pan, bo pan nie ma wirusa. Jak nie mam wirusa? No ja nie potrafię panu tego wytłumaczyć. Ale wtedy panią doktor zapytałem, mądrą kobietę, mówię, pani doktor, czy pani wierzy w Boga? Wierzę. A czy pani wierzy w cuda? Nie. No widzi pani, to jesteśmy dokładnie w takiej sytuacji samej. Ja nie potrafię pani tego wytłumaczyć. No bo co jej powiem? Ksiądz mnie namaścił olejk, pomaścił olejkiem, pomodlił się nade mną i nie ma wirusa. No nie ma wirusa, tak? Ale o takich rzeczach to ja mogę opowiadać ludziom wiary, natomiast opowiadam wszystkim, bo myślę sobie, że każdy człowiek powinien <clears throat> mieć szansę na to, żeby spotkać Boga w swoim życiu. Jakkolwiek go pojmujemy czy rozumiemy. I dlatego ta książka powstała po dwudziestu paru latach, bo ja musiałem też nabrać dystansu do pewnych rzeczy. Musiało dojść do pojednania mojego z moim ojcem, który w wieku, jak miałem trzydzieści sześć lat, powiedział mi po raz pierwszy, że mnie kocha.
Jak miałem trzydzieści osiem lat i telewizja Dwójka nakręciła film dokumentalny o mnie, to ojciec jak spotkał sąsiada, to sąsiad mu powiedział, musi pan być dumny ze swojego syna. Ja to tak pociągnąłem w tej rozmowie, no to chyba jesteś dumny ze mnie, nie? I on tak, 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 jestem z ciebie dumny, bo on mi nigdy nie powiedział, że jest ze mnie dumny. Nie było takich, e, takich gestów, które psychologia nazywa pozytywnych wzmocnień, nie? Także y, dlatego po takim czasie ta książka, żebym mógł też o takich rzeczach napisać, ale przede wszystkim ja w tej książce nie tylko poza tym, że mówię o rock'n'rollu, o, o seksie, narkotykach, y, to przede wszystkim mówię o tym, czego Bóg dokonał w moim życiu. Jak to, jak, jak to moje życie się zmieniło, tak? Że ja dzisiaj jestem facetem, który miał szkołę podstawową, wyrok, dwa postępowania w toku, byłem z, miałem nakaz doprowadzenia na rozprawę. To były niesamowite historie, kiedy spotykała mnie kuratorka i ja wiedziała, że, wiedziała, że jestem najgorszy menel w mieście, a jej mówi, ale ja spotkałem Jezusa, wie pan jaki cień. I zacząłem jej świadectwo mówić, baba się nawróciła, oddała życie Jezusowi, pisała pisma do sądu, że nie potrzebny mu jest kurator, bo facet już nie ćpa, nie chla, nie pali w ogóle kurka i sąd umorzył humora kuratora. Takie rzeczy działy się niewytłumaczalne, tak? W końcu komornik sądowy mnie znalazł po wielu latach. Odsetki narosły za te sprawy sądowe, że ja nie, nie byłbym za to w stanie zapłacić, tak? I tak, przyszedł, przyszło wezwanie do komornika sądowego i nagle okazało się, że przyszedł do nas człowiek i mówi, słuchaj, czuję, że mam ci to dać. I daje nam kopertę, a w kopercie dolary. Jak te dolary wymieniłem, to tych dolarów było dokładnie tyle, żeby dojechać do komornika sądowego na Opolszczyznę, zapłacić te koszty i jeszcze wrócić. Nie zostało nic. Ale no i takich rzeczy w tej książce jest mnóstwo. Takich rzeczy jak to moje dziecko było, zostało uzdrowione w pięć minut z, z obustronnego zapalenia płuc, jak mój syn został uzdrowiony z mięczaka zakaźnego. Ale to nie są najważniejsze rzeczy. Chociaż ja tego doświadczam, ja to widzę i widzę, że to jest działanie Boga w moim życiu. Najważniejsze jest to, że ja dzisiaj mogę się normalnym życiem, tak? Jestem zdrowym facetem, mam żonę, mam piątkę dzieci, trójka tylko żyje, bo dwójkę Pan wziął sobie do, do nieba. Zajmuję się profilaktyką uzależnień, skończyłem studia, ale to, co jest najważniejsze, bo to tam jakiś prestiż społeczny, to tam wiecie, kurka, nie tam to byleby na chleb dla rodziny było, tak? Ale mogę robić to, co mnie pasjonuje, pracuję z młodymi ludźmi. Tu jeszcze okazuje się, mogłem wrócić do muzyki, to też jest dla mnie taka fa- fajny, fajna rzecz.
I, i czuję się spełnionym facetem, czuję się szczęśliwym, spełnionym facetem. Marzenie moje po dwunastu latach się spełniło, bo dom wybudowałem na wsi, pod lasem w ogóle. Po prostu, no kosmos. Dzieją się takie rzeczy, że gdyby mi ktoś powiedział dwadzieścia trzy lata temu, jak zostałem uzdrowiony z narkotyków, kogut, twoje życie tak się totalnie zmieni, że będziesz miał to, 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 tak, tak, będzie to, to mi się człowieku ciebie pojebało, kurwa, jak? Jak ja, ja, nie? Nie, nie ma opcji, nie? Ale to jest tylko dowód na to, że skoro Pan Bóg wyciąga takiego człowieka jak ja z takiego gnoju, syfu i bagna, to znaczy, że nie ma takiej historii, takiego grzechu, zniewolenia, syfu, z którego Pan Bóg człowieka nie wyciągnie, jeżeli człowiek otworzy swoje serce. Bo to, co zawsze mówię, często też jak mnie zapraszają na różne rekolekcje, to, czego Jezus nie może zrobić tobie, to nie zgwałci cię zbawieniem. Bo masz wolną wolę, czyli możesz wybrać to, ale możesz mu powiedzieć fuck off i on to szanuje. Bo on nie może przeciwko temu twojej woli ingerować. Na wiele pytań oczywiście, że nie mam odpowiedzi na całe zło świata. Nie mam odpowiedzi, bo ja mądry człowiek, teolog nie jestem. Tam ja jestem prosty człowiek, ale w tym moim prostym życiu doświadczam Bożego błogosławieństwa, Bożej mocy i dlatego ta książka. Przede wszystkim dlatego, żeby oddać Bogu chwałę. I to jest naprawdę niesamowite doświadczenie, bo dzisiaj książki się nie sprzedają. To naprawdę trzeba napisać niesamowity hit, żeby na książkach zarobić. Ja dzięki tej książce mogłem sobie kupić ziemię i miałem na kawałek domu. Cztery wydania książki w ciągu roku po prostu poszły, nie? I to jest też dla mnie doświadczenie tego, że można pisać o seksie, o rock'n'rollu, o, o, o narkotykach. Mało tego, można pisać o tak nie, dzisiaj niewygodnym temacie jak obecność Boga w moim życiu i okazuje się, że ludzie to czytają. A to jest dla mnie dowód na to, że ludzie cały czas potrzebują Boga. Dlatego ja zawsze będę się przyznawał do tego i będę mówił, że to, że ja żyję, chodzę po tym łez-padole, to tylko dlatego, że, że jest Bóg i kocha grzesznika. Tylko tak właśnie jedno pytanie, a potem gadam przez godzinę, nie?
No i dobrze. Czy może ktoś z Państwa ma pytanie do Andrzeja? Śmiało.
Piwo piję, lubię.
No właśnie, nie zdarzyło ci się potem sięgnąć tam?
Zdarzyło mi się, zdarzyło mi się. Ten fragment też opisałem w książce. To był taki moment, kiedy ja miesiąc gdzieś po uzdrowieniu pojechałem do Legnicy, bo okazało się, że jakiś kolega przypomniał mi, że ja mam u niego ciuchy swoje. Zostawiłem kiedyś tam worek marynarski z ciuchami, a tak się cieszyłem, bo miałem jedne spodnie, jedne majtki i jedne buty, więc pojechałem, ale tak z kolesiem, którego poznałem, się nakręciłem na ćpanie, że po, poszliśmy kupić towar. No i kupiliśmy tam pięć centów, lajtowo miało być po dwa i pół. No ja przywaliłem te dwa i pół, kurka, kop, wszystko ekstra, kurka, ciary, drapanko, super cool.
Nie działa. Więc wywaliłem dwa i pół kolejne, kop, super, ciary, kurka, dreszcze, super i nie działa. Więc wracam do kolesia, do dealera, zrobić mu zrypę, mówię, co ty mi tu manianę jakąś sprzedajesz? On mówi, jaka maniana, patrz, w podwójce przywalili i na kanapie dwóch kolesi. Zwisy, nie? I ty, o, ja mówię, dawaj piątkę, nie? Wziąłem piątkę, polazłem znowu na, tą, na, na takie schody i ten koleś mówi, odlej mi tu centa, bo zaraz wszystko wyćpasz i ja, kurka, nic z tego nie będę miał, nie? I ja rzeczywiście wszystko wyćpałem i znowu kop, ciary, ekstra i nic. Gościu mówi, dobra, zanim sobie tą kolejną działkę podasz, kurka, wal mi tu, nie? I ja tak, on siedział na tych schodach, ja tak sobie w rozkroku stanąłem nad nim, a miał duże żyły, więc tam bez problemu podałem mu, zdążyłem mu tam podać zero siedem, nie? I gościu tak momentalnie zapaść ponarkotyczna, czyli zaczął sinieć, <laughs> krótki oddech, bo tam obrzęk pęcherzyków płucnych, nie? Zsiniał, krótki oddech i tak między nogami mi z tego półpiętra nam zjechał, nie? Mówię, ja pierdzielę, nie? To siekiera po prostu, nie? I ja tego gościa tam w pompę zacząłem go tam, chodź, idziemy. I ja go dwa kilometry, kurka, na pogotowie. I co chwilę jak już słyszałem, że on nie pompuje, to go tam pod ścianę i go w pompę. I na plecy, i do szpitala, i na, i, i na pogotowie. I to był taki moment, to był taki moment w moim życiu. Kurde, wszystko wam powiem, książki nie przeczytacie.
To nie jest wszystko.
Kurde mole. I to był taki moment dla mnie, kiedy Pan Bóg mi pokazał, to znaczy może inaczej, w skrócie. Dla mnie to była taka droga krzyżowa wtedy, niosąc tego człowieka. I doświadczenie tego, że przyćpałem tyle, co powinno mnie po prostu zwalić z nóg, a mnie to nic nie ruszało.